Wiatr kołysze w locie ćmy.
Wielka i potężna Frejo, spraw, byśmy mogli wypełnić to, cośmy poprzysięgli.
Daj nam siłę i odwagę, szybkie ręce i bystre oczy. Prowadź nas.
No panowie, do dzieła! Oczyśćmy tę kopalnię! Coś ty za jeden. Co tu robisz?
Mógłbym was zapytać o to samo. Takie miejsca to często siedliska trupojadów.
Trupojadów, które robią się coraz bardziej zuchwałe. Wyłażą i atakują też żywych.
A my je wybijemy. Oczyścimy kopalnię własnym orężem, własnymi rękoma i okryjemy chwałą imię naszych ojców.
Jestem Wiedźminem. Mogę pójść tam z wami.
I odebrać nam chwałę? Niedoczekanie!
Nic wam pochwalę, jeśli gule będą obgryzać wasze kości.
W sumie dobrze powiedziane.
No dobra, to idź przodem. Lepsza broń na nic, gdy ramię ją dzierży, prawda?
Hej, a ty dokąd?
Na śmierć! Cuchnie tchórzem.
Bohaterom!
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Ten był ostatni. Trzeba stąd wywlec truchła i spalić. Inne gule nie pogardzą martwymi towarzyszami.
Prawda?
Dobrze, żeś z nami poszedł. Freja widać czuwała. Masz naszą dozgonną wdzięczność.
Wdzięcznością wszyscy szastają, ale groszem to już nie za bardzo.
A, tak, racja. Wybacz, ciągle jesteśmy zaaferowani walką. Aleś je ciął? <laughs> Proszę, to dla ciebie.
Dzięki, bywajcie.
Najlepsza broń na nic, ramię ją dzierży, prawda?
Niech topór twój nigdy nie pęknie. Żaden Nordling nie zrozumie wysp. To jest Skellige! Ej, a ty dokąd? Nie szanujesz naszych obyczajów, ty i ta wiedźma Yennefer.